Witaj. Rozwiążmy następujące zadanie. Przedstaw trójmian kwadratowy w postaci iloczynowej. Mamy następujący trójmian kwadratowy uporządkowany od najwyższej potęgi, czyli zobacz, tu mamy x kwadrat, tutaj mamy x do potęgi pierwszej, tutaj oczywiście mamy x do zerowej, czyli tak naprawdę nie mamy żadnego x. Wyznaczmy na początku współczynniki A B C. Zauważ, liczba, która stoi przy x kwadrat, to jest minus jeden, czyli a to jest minus jeden. Liczba, która stoi przy samym x, to jest współczynnik b minus jedenaście, a wyraz wolny bez x, c, jak widzisz tutaj, to jest dwanaście. Wzór na deltę na pewno pamiętasz na pamięć i wstawiamy po kolei. W miejsce literki b minus jedenaście, czyli mamy minus jedenaście do kwadratu. Minus cztery przepisujemy, a w miejsce literki a wstawiłem od razu minus jeden i razy c, czyli razy dwanaście. Minus jedenaście do kwadratu, minus i minus daje nam plus, a jedenaście razy jedenaście sto dwadzieścia jeden. Tutaj zauważ, wymnożymy trzy liczby. Minus i minus daje nam właśnie ten oto plus. A cztery razy jeden to cztery i razy dwanaście czterdzieści osiem. Kolejnym naszym krokiem będzie dodanie tych liczb i mamy sto sześćdziesiąt dziewięć. Warto liczyć od razu pierwiastek z delty, czyli pierwiastek ze stu sześćdziesięciu dziewięciu to oczywiście trzynaście. Na pewno pamiętasz, że jeżeli delta jest dodatnia, a w naszym przypadku tak jest, to wówczas mamy dwa pierwiastki rzeczywiste, x jeden i x dwa. Zatem x jeden to jest minus b plus pierwiastek z delty przez dwa a i obliczmy najpierw właśnie x jeden. Zajmijmy się najpierw mianownikiem dwa razy a, czyli dwa razy a to jest minus jeden, czyli w miejsce a wstawiliśmy minus jeden. Następnie minus b, mamy minus, a b to jest minus jedenaście, czyli otrzymujesz minus minus jedenaście. Następnie plus pierwiastek z delty, pierwiastek z delty to jest trzynaście, czyli plus trzynaście. Następnie troszeczkę sobie tutaj uprościmy, zauważ, przećwiczmy pamięć. Minus i minus daje nam plus, czyli plus jedenaście plus trzynaście to dwadzieścia cztery. A dwa razy minus jeden to minus dwa. dwadzieścia cztery na minus dwa, minus dwanaście. W kolejnym kroku obliczmy x dwa. Na początku dwa razy a. W mianowniku w miejsce literki a wstawiamy minus jeden.
Minus b, czyli minus b minus jedenaście, czyli minus minus jedenaście. I minus pierwiastek z delty. A pierwiastek z delty to jest trzynaście, czyli masz minus trzynaście. I znowu przećwiczmy pamięć. Minus i minus daje nam plus, czyli tutaj otrzymujemy plus jedenaście. Plus jedenaście i minus trzynaście to minus dwa. I dwa razy minus jeden to minus dwa. Minusy się redukują, minus i minus daje nam plus, dwa przez dwa po skróceniu oczywiście jeden. Mamy wszystko, co jest nam potrzebne do obliczenia postaci iloczynowej. Literkę A mamy, pierwszy pierwiastek x jeden i x dwa. Zatem w miejsce literki A wstawiasz minus jeden. Następnie przepisujemy nawias x minus, a w miejsce x jeden wstawiamy minus dwanaście, czyli otrzymujemy minus minus dwanaście. W drugim nawiasie początek przepisujemy, a w miejsce x dwa wstawiasz jeden. Następnie troszeczkę tutaj uprościmy tę postać iloczynową. Zauważ, ta jedynka jest niepotrzebna, bo wystarczy napisanie samego minusa. Tutaj te dwa minusy dają nam plus, ostatni nawias został przepisany. A więc mamy już obliczoną postać iloczynową takiego oto trójmianu kwadratowego. Cześć!